Na kanale znajdziecie już odcinek z kaskami integralnymi sportowo-turystycznymi do siedmiuset złotych, do tysiąca pięciuset złotych, więc przyszedł czas na coś z górnej półki. Także dzisiaj kaski integralne do trzech tysięcy złotych. Zacznę od tego, co te trzy kaski łączy. Mieszczą się w cenie między dwa a trzy tysiące złotych. Są to kaski integralne, tak zwane sportowo-turystyczne, czyli posiadają blendę i ostatni, najważniejszy element, spełniają najnowszą normę bezpieczeństwa, czyli E C E dwadzieścia dwa zero sześć. A teraz zaczniemy od najtańszego, czyli od Scorpiona Exo G T S P R. Skorupa tutaj wykonana jest z materiału Light Force Carbon Matrix. Jest to dość nowa technologia w przypadku Scorpiona i wpływa ona na to, że ten kask w swojej kategorii jest jedną z lżejszych propozycji. Rozmiar M tego kasku to jest waga w okolicach tysiąca czterystu gramów. Jeśli chodzi o dwóch kolejnych zawodników, to ta waga już jest o około dwieście gramów większa. Skorupa zewnętrzna występuje w aż trzech rozmiarach. Umówmy się, w tej kategorii cenowej jest to już pewien standard i po prostu inaczej nie powinno być. Co wpływa na to, że jeśli chodzi o wewnętrzne rozmiary, które występują od X S do aż trzy X L, to ten kask po prostu jest dużo lepiej dopasowany do naszej głowy i nie jest aż tak duży, jeśli chodzi o poszczególne rozmiary. Wygląd modelu G T S P R jest najbardziej sportowy z tej trójki, którą dzisiaj tutaj mam. Znajdziemy tutaj podwójny otwór wentylacyjny na szczęce, obsługiwany za pomocą jednego przycisku, pozycja otwarta, zamknięta. W górnej części mamy pojedynczy wlot, który działa w płaszczyźnie otwartej albo zamkniętej i mamy tu trzy wyloty wentylacyjne. Jeden w takiej górnej części i dwa wyloty wentylacyjne mamy pod tym niewielkim spoilerem. Dodatkowo warto wspomnieć, że w przypadku tego modelu możemy sobie delikatnie rozszczelnić szybę i z mojego doświadczenia powiem Wam, że ta wentylacja działa tutaj najlepiej. Będąc od razu przy wizjerze, w zestawie mamy dwa. Ten przezroczysty, który jest założony, oraz Light Smoke. W przypadku tego wizjera mamy pierwszą klasę optyczną i w zestawie również znajdziemy Pinlocka X L T Max Vision, co oznacza, że pokrywa on całą powierzchnię, praktycznie całą powierzchnię tego wizjera. Blenda w modelu S P R jest dość długa i co ważne, można ją regulować w dwóch położeniach. W środku znajdziemy zapięcie podwójne D, oczywiście policzki z możliwością awaryjnego zdemontowania oraz technologię Air-Fit. Jest to dość charakterystyczna technologia właśnie dla marki Scorpion. Chodzi o to, że w przypadku policzków mamy zamontowane poduszki, które możemy pompować pompką, którą mamy z przodu. Dzięki temu możemy kask jeszcze lepiej dopasować do kształtu naszej głowy, do kształtu naszych policzków. A w przypadku tego, kiedy z czasem kask mimo wszystko gdzieś tam się za bardzo dopasuje, nieco się wyrobi, to ta technologia pomaga nam w tym, żeby nadal kask pozostawał dopasowany.
Jeśli chodzi jeszcze o wnętrze, oczywiście możemy w pełni zdemontować całą wyściółkę, wrzucić do pralki. Pamiętajcie o tym, że mimo wszystko warto to robić, ale ta wyściółka wyróżnia się jeszcze czymś, o czym powiedziałem w teście tego kasku. Jest wykonana z dość specyficznego materiału, który jest przyjemny, dzięki któremu dużo łatwiej się ten kask zakłada na głowę, bo ten materiał jest śliski i dodatkowo producent podaje, że ten materiał po prostu wpływa na naszą odpowiednią termoregulację. W modelu od Scorpiona oczywiście możemy zamontować interkom, albo ten systemowy. Wyszły dwa nowe modele systemowe właśnie pod model z serii Apex oraz mamy możliwość zamontowania interkomu uniwersalnego. Jeśli chodzi o model od Scorpiona Exo G T S P R, to na kanale znajdziecie już pełen test tego kasku, do którego Was zapraszam. Numer dwa na mojej liście to H J C R P H siedemdziesiąt jeden, następca bardzo popularnego modelu, czyli R P H siedemdziesiąt. Skorupa w tym modelu wykonana jest w technologii P I M plus, czyli mamy sześć warstw, które składają się z pięciu materiałów i oczywiście między innymi znajdziemy tam włókno szklane, karbon, materiały organiczne i jeszcze kilka innych materiałów, które wpływają na to, że ta skorupa jest przede wszystkim wytrzymała i wpływa oczywiście na nasze bezpieczeństwo. Coś, co wyróżnia R P H siedemdziesiąt jeden na tle konkurentów, to to, że tutaj mamy aż cztery rozmiary skorupy zewnętrznej, czyli jeszcze lepsze dopasowanie. No i druga sprawa, po prostu kask jest mniejszy, jeśli chodzi o jego zewnętrzną wielkość. Rozmiarówka zaczyna się od X X S, więc naprawdę na bardzo małe głowy, do aż trzy X L. Więc rozmiarówka jest szeroka i myślę, że pokryje jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent naszych głów, w sensie rozmiarów naszych głów. Waga w przypadku rozmiaru M to tysiąc sześćset do tysiąc sześćset trzydzieści cztery gramy. I jeśli chodzi o wygląd tego kasku, to na pierwszy rzut oka, porównując do poprzednika, mówię tutaj o modelu H J C R P H siedemdziesiąt, kask zmienił się bardzo mocno. Moim zdaniem w przypadku tego modelu poszli trochę w tą stronę bardziej turystyczną niż tą sportową. A powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o ten model, kiedy pierwszy raz go zobaczyłem na jakiejś wizualizacji, a potem zobaczyłem ten kask na żywo, to pierwsze, z czym skojarzył mi się wygląd tego kasku, to powiem Wam szczerze, z modelem od Shoei G T R trzy. Więc tutaj ciekawe, czy H J C jakby trochę się inspirowało japońskim odpowiednikiem, czy po prostu wyliczenia w tunelu aerodynamicznym podpowiedziały im właśnie taki kształt. Znajdziemy tutaj jeden wlot wentylacyjny na szczęce, który działa w aż trzech położeniach. Oczywiście otwarty, zamknięty i trzecie położenie, dzięki któremu wlot wentylacyjny jest nieco odchylony i powietrze, które leci w naszą stronę, Wpada do środka i z impetem wylatuje wewnątrz, dzięki czemu on nie paruje. Oczywiście w zestawie znajdziemy pinlocka, który dodatkowo zabezpiecza nasz wizjer przed parowaniem. W górnej części znajdziemy jeden wlot, który działa w dwóch płaszczyznach, czyli otwarty, zamknięty, i w tylnej części znajdziemy dwa wyloty wentylacyjne otwarte na stałe. I wyprzedzając pytania użytkowników poprzedniego modelu, czyli R P H siedemdziesiąt, to czy w R P H siedemdziesiąt jeden również będzie pękał zaczep od wizjera? I odpowiadam, że tutaj cały wizjer jest przeprojektowany, jest to kompletnie inny model i ten zaczep wygląda inaczej, jest spójnym elementem reszty wizjera, więc tu takie historie nie powinny się dziać. Blenda, coś co jest standardem dla H J C K, to przycisk do jej spuszczania w dolnej części, ale coś co pojawiło się również wraz z nowymi modelami od R P H, to to, że mamy możliwość regulacji tej blendy w trzech płaszczyznach i przycisk do tej regulacji znajduje się pod tą klapką. Wnętrze. Tutaj znajdziemy zapięcie podwójne D, oczywiście policzki, które mają możliwość awaryjnego wyciągnięcia, jakby się coś wydarzyło, i oczywiście całe wnętrze można wymontować i wrzucić do prania. R P H siedemdziesiąt jeden ma możliwość zamontowania albo systemowego interkomu Smart H J C drugiej generacji, jednego z trzech modeli, albo mamy możliwość zamontowania interkomu uniwersalnego. I wyprzedzając też pewne komentarze, które już gdzieś kiedyś widziałem a propos tego kasku, to w przypadku systemu związanego ze Smart H J C, kiedy założymy ten interkom, gdzie mamy jeden panel z jednej strony, drugi panel z drugiej strony, to niestety, ale wpływają one na szumienie w kasku. Po prostu są to dodatkowe elementy, które wystają za kask i tak w przypadku zamontowania zewnętrznego, uniwersalnego interkomu będą one wywoływały dodatkowy hałas, więc warto o tym wiedzieć. Oczywiście w ofercie znajdziecie ogrom różnych malowań, czy to tych bardziej standardowych, czy na przykład tych na licencji z jakiegoś Marvela, e, albo jakiejś gry. Na ten moment na kanale nie znajdziecie dedykowanego filmu pod ten kask, ale myślę, że w niedługim czasie się pojawi, ponieważ on na mojej głowie spędził bardzo dużo czasu i o tym kasku mam sporo do powiedzenia. Dajcie znać, czy chcielibyście taki film zobaczyć, a ja postaram się go jak najszybciej nagrać. Na koniec kask marki, która pojawiła się dość niedawno w naszym sklepie, a w zeszłym roku już miałem okazję jeździć w modelu G T R trzy. Nie za dużo, nie za dużo, ale mimo wszystko pojeździłem. Mam nadzieję, że w tym sezonie pojeżdżę dużo więcej. No i dzięki temu oczywiście pojawi się również dedykowany film pod kask Shoei G T R trzy. Skorupa tego modelu wykonana jest w technologii A I M, Advanced Integrated Matrix. Tłumacząc na nasze, jest to kompozyt włókna szklanego i włókien organicznych. Dzięki temu Shoei mówi, że skorupa po pierwsze jest wytrzymała, więc chroni naszą głowę, a po drugie elastyczna i po prostu pochłania energię podczas jakiegoś wypadku. W przypadku modelu G T R trzy znajdziemy trzy rozmiary skorupy zewnętrznej i rozmiary wewnętrzne od X S do dwa X L. Waga kasku w przypadku rozmiaru M to około tysiąc sześćset do tysiąc sześćset pięćdziesiąt gramów. Kształt Tak jak powiedziałem już wcześniej, według mnie R P H siedemdziesiąt jeden i G T R trzy nieco siebie przypominają. G T R trójka ma dość ciekawe rozwiązanie, którego ja wcześniej w innych modelach nie widziałem. A o czym mowa? O dodatkowych spoilerach, które znajdziemy w bocznej części i oczywiście wpływają one na aerodynamikę, dzięki temu kask jest stabilniejszy i wpływają również na redukcję hałasów. W dolnej części znajdziemy wlot wentylacyjny, który działa w płaszczyźnie otwartej albo zamkniętej. W górnej części jest wlot wentylacyjny, który działa w trzech płaszczyznach, czyli zamknięta, lekko otwarta oraz maksymalnie otwarta. I mamy tutaj dostępne dwa wyloty wentylacyjne otwarte na stałe. Shoei chwali się, że mamy tutaj wizjer o dużym polu widzenia. Jednak porównując do konkurentów, mam wrażenie, że pole widzenia jest dość podobne. Również chwali się tym, że możemy sobie nieco rozszczelnić ten wizjer, dzięki temu mamy większą wentylację. W zestawie oczywiście znajdziemy pinlocka, który wypełnia całą płaszczyznę, całą wielkość wizjera i oczywiście kask również wyposażony jest w blendę. Tak jak mówiłem, przycisk jest schowany pod tym spoilerem, ale jest dość duży. To jest, to jest jakby fajne, bo tutaj mamy dość mały ten przycisk. Czasem miałem problem, żeby wyczuwać. W przypadku H J C K jest on specyficznie zrobiony, a tutaj mamy taki wielki przycisk, więc nie ma problemu, żeby go znaleźć. Przechodzimy do wnętrza i tu jest troszkę inaczej w porównaniu do Scorpiona oraz H J C K. Po pierwsze, nie mamy zapięcia podwójnego D, tylko mamy zapięcie mikrometryczne. A wiem, że sporo osób na podwójne D marudzi, że jak to ktoś kiedyś napisał w jednym komentarzu, tej sznurówki nie można zawiązać. Oczywiście mamy również awaryjnie wyciągane policzki. Cała wyściółka jak najbardziej nadaje się do prania. I teraz przechodzimy do tego elementu, który się bardzo mocno wyróżnia, czyli do wyściółki. Oczywiście w pełni można ją zdemontować i wrzucić do prania, to już nikogo nie dziwi, ale ta wyściółka jest wykonana z innego materiału, jest on bardzo przyjemny, on jest taki puszysty. I druga sprawa to dopasowanie kasku Shoei do głowy, ponieważ ta marka japońska bardzo mocno walczy o to, żeby te kaski jak najlepiej leżały na naszych głowach. I już w przypadku standardowej wyściółki, kiedy zdejmiemy tą zewnętrzną warstwę, to widzimy, że w środku mamy piankę, którą możemy po prostu zerwać i kask będzie jeszcze lepiej pasował do naszej głowy. Po prostu możemy zmienić nieco rozmiar. Drugi przypadek to możemy wymienić poduszki policzkowe, bo oni w swojej ofercie mają całą rozmiarówkę. No i trzecia sprawa to system P F S. Nie będę się tutaj za bardzo nad nim rozwodził, ale jest to system indywidualnego dopasowania wyściółki do naszej głowy. Więc naprawdę w tym przypadku jest grubo i Shoei mocno się wyróżnia na tle konkurencji, jeśli chodzi o dopasowanie i komfort ich kasków. Do modelu G T R trzy możemy zastosować albo systemowy interkom S L R trzy Mesh. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj mamy na niego miejsce, z tyłu jest miejsce na baterię, albo możemy po prostu zamontować uniwersalny interkom, jaki tylko chcemy.
I oczywiście w ofercie tego producenta również znajdziemy sporo malowań, dzięki którym myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. To były trzy moje propozycje kasków integralnych, kasków sportowo-turystycznych, oczywiście z blendą do trzech tysięcy złotych. Każdym z tych kasków miałem okazję jeździć mniej lub więcej. Tak jak powiedziałem, odcinek o tym kasku dedykowany już znajdziecie. O tym mam zamiar już niedługo robić. A jeśli chodzi o tego, to jeszcze trochę muszę w nim pojeździć, ale również taki odcinek na kanale się pojawi. Dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze odcinki na tym kanale byście chcieli zobaczyć i do zobaczenia w kolejnym.